Witam Cię bardzo serdecznie na kanale Tarot Uczuciowy. Mam na imię Anastazja i chcę dzisiaj z Tobą porozmawiać o różnicy między bliźniaczym płomieniem, bratnią duszą i karmicznym partnerem. Więc zacznijmy chyba od bratniej duszy. To oczywiście dodam, że jest moja opinia, moje spostrzeżenie. W sumie nie tylko moja opinia, ale jest coś, co ze mną jak najbardziej rezonuje. Z Tobą może nie rezonować, bo nie ma takiej całkowitej, stuprocentnej prawdy, więc masz prawo by się nie zgadzać. A ja tylko powiem o tym, co ze mną rezonuje. Więc zaczniemy od bratnich dusz. Bratnia dusza to jest osoba, z którą spotykasz się najczęściej w ten moment, w której tej duszy potrzebujesz. To jest bardzo bliska wibracyjnie do ciebie dusza i jest tak, że od pierwszych sekund z tą osobą masz o czym pogadać. Czujesz tę więź, bo nibyście się znacie od lat. To jest podobne do miłości, ale do takiej bardziej rodzinnej, bo łapiecie jedną falę i po prostu lecicie z tą osobą na tej fali, płyniecie. To jest cudowne doświadczenie i to nie zawsze płeć przeciwna. Bratnią duszą może być koleżanka, bratnią duszą może być członek rodziny, bratnią duszą może być każdy człowiek w sumie w Twoim życiu, w niezależności od statusu społecznego. Chodzi najbardziej o to, że ta osoba się pojawia w tym momencie, kiedy ją najbardziej potrzebujesz. Być może przeżywasz jakąś transformację, myślisz, że już sobie nie poradzisz. Być może czujesz się samotna, być może potrzebujesz wsparcia i wtedy ta osoba się właśnie pojawia. Ona na pewno Ci potrafi coś wytłumaczyć w życiu. Na pewno z czymś Tobie pomoże. Albo po prostu będzie obok z Tobą w tej ciężkiej chwili. Często jest tak z bratnimi duszami, że przychodzą i później nagle odchodzą i już nigdy się nie pojawiają w Twoim życiu. A jeśli się pojawią, to już całkiem inna energia jest niby między Wami.
Chodzi o to, że była w tej chwili, w której najbardziej ją potrzebowałeś. Oczywiście nie zawsze ten kontakt jest mega przyjemny. Czasami takie osoby bywają sarkastyczne lub takie prowokujące, ale też z dobrej strony, z bratnią duszą nie będziesz się kłócić o głupoty. Z bratnią duszą, nawet jeśli się rozstaniesz, nie będziesz wspominać w złym takim sensie, tak? Zawsze pozostaną takie pozytywne bardziej wspomnienia i te uczucia przyjemne zostaną z tobą na całe życie do tego człowieka, bo będzie dla ciebie bliski po prostu. A nie będziesz go potrzebować wcale być może, ale w sercu będzie w twoim chyba już na zawsze. Więc to jest bratnia dusza. Temat karmicznych partnerów i bliźniaczych płomieni jest już cięższy. Już powiedziałam chyba tak, że bratnie dusze są duszami, które do nas wibracyjnie bardzo podobne są. Właśnie w tym momencie, w którym jesteśmy, więc często jest tak, że przechodzisz na nowy poziom, wibracyjnie na przykład wzrastasz i ten człowiek odchodzi, bo on na przykład jeszcze nie przeszedł na ten poziom następny, albo nawet nie chce, albo wybiera inną drogę. I nie ma w tym nic złego, to jest doświadczenie każdej duszy osobno, wszyscy to wybieramy za wcześnie, a cenimy to, jesteśmy wdzięczni, pamiętamy o tym, tak, i wdzięczni i idziemy sobie dalej. Temat bliźniaczych płomieni i karmicznych partnerów jest bardziej skomplikowany, bo jest naprawdę cięższa ta droga. Zacznę od karmicznych partnerów. To też może być nie tylko partner w związku, nie tylko płeć przeciwna. Każdy człowiek w twoim życiu w sumie jest trochę lub bardziej karmiczny. Najbardziej karmicznymi są członki rodziny w sumie, bo jest najciężej, być może zauważyłaś lub zauważyłeś, że najciężej jest zaakceptować rodziców i swoich braci na przykład i siostry. To jest zawsze ciężkie. Nawet jeśli niby macie dobre relacje, zawsze o jakąś głupotę się pokłócicie. I właśnie o to chodzi z tą karmą, że oni najbardziej nam odzwierciedlają nas, bo są dla nas najbliższymi w jakimś sensie, chociaż duchowo nie zawsze tak jest. Więc Każda osoba, którą spotykasz i mniej więcej się z nią zaczynasz zbliżyć, jest dla ciebie karmiczną, bo chce ci coś pokazać w twoim życiu. Chce cię czegoś nauczyć. I aż nie zrozumiesz tej lekcji, będzie się powtarzać w kółko z tą samą osobą lub z następną, następną i jeszcze następną. Jeśli chodzi o partnerów karmicznych, to właśnie jest najbardziej toksyczna relacja w twoim życiu. Najbardziej toksyczny związek. Więc to jest ktoś najbardziej toksyczny, nieznośny i ciężki w twoim życiu. Czym cięższy, tym bardziej karmiczny, bym powiedziała. Z bratnimi duszami też jest tak, chciałam też dodać, że nie zawsze znikają oczywiście z twojego życia, nie zawsze. Chodzi o to, że mogą i by to nie było czymś dziwnym dla ciebie, byś nie szukała odpowiedzi, tak bywa po prostu. Ale najczęściej jak idą, to już dlatego, że już nie potrzebujesz tej osoby po prostu i tyle. I już nawet nie będzie tych pytań. Więc karmiczny partner będzie cię w najbardziej, najbardziej ostry sposób uczyć życia. I jest tak najczęściej, że przyciągają się dwie osoby, by się czegoś nawzajem nauczyć. I mamy taki węzeł karmiczny. Zaczynamy się uczyć, kiedy rozumiemy tę lekcję oczywiście. I ten węzeł się rozplątuje pomału, pomału. I kiedy już jest rozplątany, ten człowiek odchodzi po prostu. Jest tak prawie zawsze, ale nie zawsze. Więc chodzi o to, że spotykają się dwie karmiczne osoby, by się czegoś nauczyć, tak? W związku to jest i najłatwiejsze, i najcięższe jednocześnie. Bo jest to bardzo bolesne, tak? Jeśli to jest osoba, którą kochasz, ale jednocześnie bardzo łatwo, bo się zbliżacie i bardzo dobrze widzicie wszystko, czego chcecie się nauczyć od siebie na poziomie dusz. Jeśli oczywiście patrzycie w to, a nie szukacie winnych, nie szukacie problemów na siłę, zamiast walczycie ze sobą, zamiast walczyć dla siebie nawzajem. Nie walczycie dla swojego związku, tylko walczycie o własne ego. Wtedy to oczywiście jest po prostu tragiczne.
No i wtedy, gdy przepracujesz tą lekcję swoją, najczęściej odchodzisz lub ten człowiek odejdzie, jeśli jest ta lekcja przepracowana. Nie zawsze jest tak, że ludzie razem przepracowują, tylko ty przepracowujesz swoje, ten człowiek swoje i ktoś odchodzi, kto przepracował pierwszy. A ta druga osoba będzie nadal pamiętać o partnerze i nie będzie chciała odpuścić, ale nagle może partner się po prostu zrobić obojętny, który już przepracował i odejdzie i już nie ma powrotu. Ale jeśli dwie osoby świadomie do tego podchodzą, rozumieją, że mamy do roboty sporo, ale chcemy być razem, to oczywiście wszystko jest do przepracowania i możecie być razem. Ja nie jestem osobą, która lubi te fatalne nastawienia, że nigdy nie potraficie być razem, że to jest niemożliwe. Nie ma nic niemożliwego, wszystko jest w waszych rękach, ale pamiętajcie, że związek jest zawsze o dwóch osobach, więc jeśli druga nie będzie chciała, to niestety nic z tym nie zrobisz. Ważne jest, by przejść swoją lekcję. Jeśli nie przejdziesz, to dalej będziesz spotykać dalej swoich karmicznych partnerów, aż do tego momentu i coraz będzie cięższy przypadek. Aż po prostu nie uświadomisz i tego nie przejdziesz, więc lepiej jak najszybciej <laughs> uświadomić. Jeśli chodzi, i to w taki właśnie bolesny sposób nawzajem się uczycie, tak? Jeśli chodzi o bliźniacze płomienia, to jest też bardzo bolesne i bardzo ciężkie, naprawdę. Nie bez powodu to się nazywa płomieniem, bo to jest moment, w którym tak naprawdę palisz się od środka. A, i znowu zapomniałam, <laughs> że karmiczny partner to jest najczęściej osoba, z którą bardzo szybko wszystko się zaczyna. Że za tydzień, jak się poznaliście, już możecie mieszkać razem. To jest po prostu takie pociąganie, że brak słów, że nie da się tego opisać, nigdy być może takiego wcześniej nie spotkałaś, aż do tego karmicznego partnera. I to wszystko tak szybko się zakręca, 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 jesteście sobą zauroczeni, a później dopiero się zaczyna. To wtedy już lekcja. Jeśli chodzi o bliźniacze płomienie, nie bez powodu to się nazywa płomieniem, bo palisz się po prostu od środka. O co mi chodzi? W sposób fizyczny też się palisz. Teraz wszystko wytłumaczę. Jest tak z tą osobą, że najczęściej można tego partnera poznać po oczach. Kiedy na siebie patrzycie, już cały świat przestaje po prostu istnieć.
To jest na poziomie duchowym tak, że się poznajecie po prostu i tyle. Ale głowa nie zawsze uświadomi, o co chodzi, co się dzieje. I to taki wielki wybuch przy spotkaniu. Może być sporo namiętności, ale nie zawsze. To jest taka bardziej bliskość. To jest bliskość, to jest droga do miłości. I jest ona ciężka tym, że uczymy się kochać bezinteresownie. Poznajesz tą osobę, niby wszystko fajnie się układa. Aż jeden z partnerów, tutaj najczęściej jeden jest matrixowym bliźniakiem, a drugi jest duchowym. Jeden z partnerów, najczęściej ten matrixowy, zaczyna od ciebie uciekać. Najczęściej matrixowy to jest mężczyzna, a kobieta jest tym duchowym. Mężczyzna zaczyna uciekać, w ogóle nie rozumiesz, o co chodzi. Niby wszystko było ok, niby czujesz tą więź, niby jesteś gotowa do związku. A nagle po prostu oddala się i w żaden sposób nie da się z nim skontaktować. Niekoniecznie cię zablokuje, ale przestanie odpowiadać na wiadomości. Przestanie odbierać telefon. I dlaczego tak jest? Bo właśnie kobieta jest bardziej do tego psychicznie w każdym bądź razie przygotowana, bo to jest tyle emocji, tyle tych uczuć w jednej chwili, że nie da się tego opisać słowami, o tym się po prostu wie, więc jeśli wahasz się, czy człowiek jest twoim bliźniaczym płomieniem, to raczej nie jest. Oczywiście można mieć też bardzo duży taki brak kontaktu ze sobą, wtedy możesz nie rozumieć, ale nie da się tego pomylić, ja wiem, o czym mówię. I mężczyźni, najczęściej to mężczyźni po prostu uciekają tylko dlatego, że oni nie są przygotowani do takiej ilości uczuć. Naprawdę, mężczyzn uczą od dzieciństwa, że nie płacz, jesteś mężczyzną. I z tego wszystko się zaczyna. Mężczyźni tłumią uczucia, mężczyźni boją się pokazywać uczucia, bo będą często nawet karani. Były Kiedy byli dziećmi, byli karani za to nawet czasami, więc to się kojarzy z niebezpieczeństwem, a uwierzcie, że mężczyźni też mają sporo emocji i uczuć. Naprawdę. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że mężczyzna jest kamieniem, ale tylko dlatego, że nikt nie nauczył ich czuć. Kobieta z natury ma te emocje i nie mamy takiego zakazu niby, ale ja na przykład też sobie od dzieciństwa zabroniłam czuć. I dopiero teraz uczę się i naprawiam to. Więc mężczyzny, bo z mężczyznami to po prostu jest problem ogólnie społeczny. A kobiety czasami też tak mają, więc ja na przykład też mogę być uciekająca. Często jest tak z bliźniakami też, że kiedy jeden przestaje uciekać, to drugi zaczyna. I tak w kółko to się kręci. I po co wtedy jest ta taka niby bezsensowna relacja? Niby czuła, a niby beznadziejna. <clears throat> Chodzi o to, że mężczyzna ucieka od uczuć, a kobieta, czując to wszystko w sobie, zaczyna gonić i energetycznie nakłada jeszcze całą warstwę swoich uczuć na tego mężczyznę, który ze swoimi nawet uczuciami sobie nie radzi. Wtedy kobieta ciśnie jeszcze bardziej energetycznie na tego mężczyznę. To działa zawsze, nawet jeśli nie jesteście bliźniaczymi płomieniami, ale właśnie w tej drodze bliźniaczych płomieni ta energia jest tak potężna, że uwierzcie mi, że jeśli jeszcze na niego ciśniesz dodatkowo, człowiek zaczyna normalnie wariować. O co mi chodzi z tym, że się pali? Jeśli chodzi fizycznie o ten płomień, o ten ogień, możesz się budzić w nocy od uczucia gorąca. Możesz w ciągu dnia czuć, że ci jest strasznie gorąco, a nic się nie dzieje. To właśnie coś się dzieje z poziomu energetycznego między tobą a twoim partnerem, tylko tego nie potrafisz uświadomić jeszcze. Coś się zmienia, coś się transformuje. Oczyszczasz się w taki sposób. Jeśli chodzi o energię oczyszczenia między wami, to jest też ogień, bo Bliźniacze płomienie nie jest tak naprawdę toksyczne. Twój ten bliźniak nie jest toksyczny. Właśnie jeśli chodzi o karmicznych partnerów, to mogą się zachowywać toksycznie. Bliźniak będzie ci odzwierciedlał, to jest z każdym partnerem, ale bliźniak jest twoim lustrem faktycznym, idealnym twoim lustrem. Możecie nawet być podobni z wyglądu, tak często jest, ale to nie jest chyba konieczne, nie jestem pewna. I on jest twoim idealnym lustrzanym odbiciem. On będzie ci odzwierciedlał ten cały twój ból, który masz w sobie od dzieciństwa, z przeszłych wcieleń, przez całą swoją historię istnienia. On będzie ci wszystko pokazywał. Ty to zrozumiesz, to będzie tak bolało, nie będziesz rozumieć, o co chodzi. Być może nawet jeśli zapomniałaś o tym, jak czuć z tym człowiekiem, sobie przypomniesz i będziesz mieć tyle emocji po prostu bez powodu. Nagle można zacząć płakać, nagle można czuć taki ból, że faktycznie niby wszystko od środka się pali, ale za pomocą emocji to się tak czuje. I w taki sposób właśnie oczyszczamy się od tych wszystkich negatywnych programów za pomocą swojego bliźniaczego płomienia. Pomaga nam się oczyścić. Jeśli ucieka, znaczy, że uciekamy w jakimś momencie przed sobą. Jeśli nie rozumiesz nadal, po co ci jest ten człowiek, to jest droga do miłości własnej. Mężczyzna przychodzi do twojego życia taki, dlatego byś w końcu się skupiłaś na sobie. Byś w końcu sobie przypomniała, kim jesteś. Taką drogę wybierają najczęściej najbardziej doświadczone duszy. W ogóle to jest czymś, mówi się i to mi też rezonuje w sumie, jak jedna dusza dzieli się na pół, na dwie i po prostu są idealne takie same te dwie dusze. Ale nie są już jedną taką niby całością, kiedy były jedną duszą, czyli kiedy się Przyciągniecie już ostatecznie, nie będzie tak, że to będzie jeden człowiek, jedna dusza na dwie osoby. Nie. Kiedy się separowaliście energetycznie, to już jesteście dwie osobne, całe dusze, ale chodzi o to, by się jeszcze nauczyć osobno żyć. I właśnie o to chodzi. Ty masz się poczuć samowystarczalna, bo mężczyzna już najczęściej umie, tylko właśnie zamyka serce. Ty zamykasz serce od samej siebie. I od tego wszystko się zaczyna. Mężczyzna ci wszystko odzwierciedla. Mężczyzna taki przychodzi po to, by kobieta się przebudziła, a później mężczyzna, odzwierciedlając kobietę, sam się zaczyna przebudzać. I tylko tak to działa. No ja tak myślę oczywiście. Kogoś może inaczej. I tutaj naprawdę można sporo o tym rozmawiać, ale najważniejsze, co musisz pamiętać, ten człowiek przyszedł po to w twoje życie, byś się nauczyła kochać siebie. Będzie cały twój ból odzwierciedlać, po prostu może to przez całe życie to może robić. Będziesz go pamiętać przez całe życie, aż to nie przepracujesz. Będziesz się męczyła z tym, nie chcę mówić tak źle, fatalnie, aż nie zrozumiesz, że problem tkwi w tobie, bo ty nie chcesz zwrócić na siebie uwagi. I mogę jeszcze Wam o tym ponagrywać, jeśli chcecie, jak się z taką osobą później zbliżyć na przykład i tak dalej. No ale mówię, najważniejsze, co musisz zrobić, uwierzcie, że mężczyznom w tej drodze też nie jest łatwo. Więc słyszałam kilka historii o tym, jak mężczyźni przeżywają ten okres, ten moment, ten etap separacji zwłaszcza. Bo to jest tak, że zbliżacie się, później nagle zaczynacie się oddalać, później zbliżacie się i jeszcze bardziej się oddalacie i tak coraz dalej, dalej, dalej. A później to można już się zbliżyć tak ostatecznie, ale dopiero wtedy, gdy wszystko w sobie przepracujesz. Kiedy nie będziesz się skupiona na waszym rozdzieleniu, tylko na samej sobie, na tym, że jesteś wystarczająca. I bo to rozdzielenie jest iluzją w twojej wyobraźni i kiedy to zrozumiesz, wszystko się potoczy inaczej. Więc pali się, naprawdę, to jest ogień, to jest miłość taka prawdziwa. To nie jest podobne do zakochania, bo na przykład z karmicznym partnerem jesteś bardziej zakochana, tam sporo chemii jest. Takich huśtawek emocjonalnych i tak dalej.
Z bliźniaczym płomieniem huśtawki robisz sama sobie. Ja na przykład tak miałam, że rozumiem, że nie mam w czym obwinić człowieka, bo nic mi winien nie jest i nie traktuje mnie niby źle, wszystko niby jest okej, ale dlaczego mi tak boli? Dlaczego ja ciągle płaczę? Dlaczego to jest tak nieprzyjemne? Nawet nic przecież nie robi. A ja już się sama zaczynam nienawidzić przez to, co się dzieje. No, to jak ja sama siebie traktuję i to wyłazi po prostu przez tą osobę. Tak. A ten toksyczny, karmiczny to ci wprost powie, że jesteś jakaś nie taka. I będziesz w to wierzyć, aż nie przepracujesz tej lekcji. A bratnia dusza cię wesprze w tym wszystkim. I będziecie rozumieć, nie będzie chyba z ciebie się śmiała, z twoich wyborów. Nie będzie <clears throat> dyskutować z tobą na temat, że ciebie <clears throat> na przykład nie rozumie. Będzie z tobą po prostu i będzie w ciebie wierzyła. I to jest cała ta różnica między tymi wszystkimi relacjami, związkami. Mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłam. Jeśli nie, zadawajcie jeszcze swoje pytania. Mogę naprawdę sporo o tym rozumieć. To taki temat, filmik wstępny był. Wiem, że jeszcze sporo Wam muszę ponagrywać, więc piszcie w komentarzach, zadawajcie swoje pytania. Zasubskrybuj po więcej oczywiście, jeśli nadal tego nie zrobiłaś lub nie zrobiłeś. Życzę Ci wszystkiego dobrego, dużo szczęścia, miłości własnej i pozdrawiam Cię serdecznie z całego serca.